W dzisiejszym odcinku porównamy opony zimowe z kolcami z oponami zimowymi bez kolców. Mało tego, te drugie opony będą nalewkami. Zobaczymy, jak duża różnica jest na śniegu. Do tego posłuży nam nasz wspaniały drift bus. Na pace mamy schowane opony z kolcami. Zobaczcie. Malutkie te kolce, co prawda. I opona też już nie jest zupełnie nowa, ale kolce wszystkie są. Ta opona z kolcami będzie założona do driftbusa i zmierzymy sobie czas na okrążeniu. Zobaczymy, o ile szybsza jest opona z kolcami i o ile bardziej przyczepna. Piękne opony Pirelli. Miałem nie mówić marki, ale powiedziałem, trudno. I te oto opony będą założone na driftbusa w pierwszej kolejności. Idziemy zakładać. Założyliśmy już do busa opony z kolcami. Zwaliliśmy zwykłe. I mamy z tyłu na tylnej osi założone opony, które mają normalne drogowe szwedzkie kolce, czyli nie mają żadnych długich kolcy, tylko takie kolce, które są homologowane na drogę. Tutaj widzicie końcóweczki. Ładnie już się oczyściły. Są dosyć ostre, wam powiem, więc prawie nieużywane. I teraz polecimy okrążenie na czas na tych oponach z kolcami i zobaczymy, jak szybko damy radę to zrobić. A potem polecimy nalewkami zimowymi i zobaczymy, o ile wolniej. Na torze mamy troszeczkę e, takiego śniegu zmarzniętego, mamy odrobinę lodu, mamy też mnóstwo odsłoniętych fragmentów asfaltowych, więc będzie to bardzo dobre odzwierciedlenie tego, co jest na drogach Polski. Chodzi. Zimno! Zimno! Mamy założone opony z kolcami i jedziemy. Zrobimy sobie pomiar czasu. Kolo będzie nam mierzył czas i zobaczymy, na których oponach Transit będzie szybszy na torze toru. Żeby było sprawiedliwie, całość toru przejedziemy na jednym biegu, na czwórce.
Uwaga, zatrzymuj, stop!
Dobra. Minuta jeden. Minuta jeden.
Minuta jeden! Minuta jeden, okrążenie driftbusem. Szaleństwo! Jedziemy teraz, zmienimy opony na zimówki, nalewki. Słuchajcie, ściągamy te opony z kolcami i muszę wam powiedzieć, że te kolce w ogóle się nie zużyły. Jak obejrzeliście tą pierwszą część filmu, to widzieliście, co robiliśmy z tym. A tu nic, po prostu są jak nówki. Nówki kolce. Prawie nowa opona bieżnikowana, w idealnym stanie, dziesięcioletnia, w ogóle nie jest twarda. Guma jest mięciutka, super. No jestem ciekawy. Niestety klucz elektryczny został w domu. No to jedziemy. Ach. Nalewki założone. Okrążenie dla porównania z oponami na kolcach. Jedziemy okrążenie. Trochę nam ciężarówka stoi na trasie, ale ruszamy. Uwaga! Czas start! Zaraz sprawdzimy, który czas był lepszy. Odczytamy to z kamery GoPro. No i koniec tego testu i powiedzcie mi, która opona waszym zdaniem była szybsza na torze. Ja was totalnie zaskoczę, bo powiem wam, że jedna i druga opona zmieściła się w minucie i jednej sekundzie na okrążeniu. Czyli tak naprawdę opona drogowa z kolcami i nalewka markgumu w warunkach, gdzie jest trochę śniegu, trochę jest też lodu, no i powiedzmy, że minimalnie zdarza się też odsłonięty asfalt. Te opony są identyczne, jeśli chodzi o przyczepność. Starałem się pojechać oba okrążenia bardzo podobnie, nie wyrzucać, driftować w tych samych miejscach, resztę jechać prosto, liniowo. Także muszę wam powiedzieć, że opony nalewane zimowe, założone nie w kierunku do jazdy, czyli ta jodełka, jak zauważycie tutaj, jest Jest odwrotnie niż normalnie powinno się zakładać według zaleceń producenta. Ale do driftowania to jest o wiele lepsze, ponieważ ona nie ma jechać cały czas płynnie, ona ma wyrzucać ten śnieg jak najszybciej spod opony. Czyli mamy remis. Jestem totalnie zaskoczony. To by było tyle. Trzymajcie się. Cześć.